Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej działaniu manualnej skrzyni biegów. Omówimy jej budowę, zasadę działania oraz sposób zmiany biegów. Dowiecie się, jak prawidłowo korzystać z manualnej skrzyni biegów, aby zapewnić jej długą żywotność i bezproblemową eksploatację. Zapraszam do oglądania. Silniki benzynowe potrzebują skrzyń biegów z dwóch głównych powodów. Po pierwsze, każdy silnik ma czerwoną linię, maksymalną wartość obrotów, powyżej której silnik nie może pracować bez eksplozji. Po drugie, silniki mają wąskie zakresy obrotów, w których moc i moment obrotowy osiągają maksimum. Na przykład silnik może wytwarzać maksymalną moc przy 5500 obrotów /min, ale maksymalny moment obrotowy przy 3000 obrotów /min. Skrzynia biegów pozwala kierowcy wybrać odpowiedni bieg, aby utrzymać silnik w optymalnym zakresie obrotów dla danej prędkości i obciążenia. Przekładnie bezstopniowe, CVT, to typ automatycznej skrzyni biegów, która wykorzystuje pas i koła pasowe do płynnej zmiany przełożeń. CVT nie mają ustalonych biegów, więc silnik może pracować z optymalną prędkością obrotową niezależnie od prędkości pojazdu. CVT są często stosowane w samochodach o mniejszej mocy, ponieważ mogą poprawić zużycie paliwa. Najprostsza skrzynia biegów to skrzynia dwubiegowa. Skrzynia dwubiegowa ma dwa wały, wał wejściowy, który jest połączony z silnikiem, i wał wyjściowy, który jest połączony z kołami. Wały te są połączone ze sobą za pomocą dwóch kół zębatych. Pierwsze koło zębate ma większą liczbę zębów niż drugie, co oznacza, że wał wyjściowy obraca się wolniej niż wał wejściowy. Drugi bieg wykorzystuje mniejsze koło zębate na wale wejściowym i większe koło zębate na wale wyjściowym, co oznacza, że wał wyjściowy obraca się szybciej niż wał wejściowy. Skrzynie biegów mogą mieć więcej niż dwa biegi. Na przykład typowa skrzynia biegów samochodowa ma 5 lub 6 biegów. Dodatkowe biegi pozwalają kierowcy wybrać bardziej precyzyjne przełożenie dla danej prędkości i obciążenia. Skrzynie biegów są ważną częścią samochodu, ponieważ pozwalają kierowcy wybrać odpowiednie przełożenie dla danej prędkości i obciążenia. CVT to typ automatycznej skrzyni biegów, która wykorzystuje pas i koła pasowe do płynnej zmiany przełożeń. Najprostsza skrzynia biegów to skrzynia dwubiegowa. Skrzynie biegów mogą mieć więcej niż dwa biegi. Dodatkowe biegi pozwalają kierowcy wybrać bardziej precyzyjne przełożenie dla danej prędkości i obciążenia. No to zaczynamy. Pierwszym krokiem jest włączenie pierwszego biegu. W większości samochodów z manualną skrzynią biegów, pierwszy bieg znajduje się w lewym górnym rogu schematu zmiany biegów. Aby go włączyć, należy wcisnąć sprzęgło do końca i przesunąć dźwignię zmiany biegów w lewo i do góry. Następnie, powoli zwolnij sprzęgło, jednocześnie dodając gazu. Samochód powinien zacząć się toczyć. Manualna skrzynia biegów to prawdziwa skrzynia biegów. Daje ona kierowcy pełną kontrolę nad silnikiem i pozwala na optymalne wykorzystanie jego mocy. W przeciwieństwie do automatycznej skrzyni biegów, manualna skrzynia biegów nie zmienia biegów automatycznie. Kierowca musi sam zmieniać biegi, w zależności od prędkości i obrotów silnika. Automatyczna skrzynia biegów jest wygodniejsza w użyciu, ale nie daje takiej kontroli nad silnikiem jak manualna skrzynia biegów. Automatyczna skrzynia biegów zmienia biegi automatycznie, w zależności od prędkości i obrotów silnika. Kierowca nie musi nic robić, tylko wciskać pedał gazu i hamować. Manualna skrzynia biegów staje się coraz mniej popularna. Wiele nowych samochodów jest wyposażonych w automatyczną skrzynię biegów. Jednak manualna skrzynia biegów nadal ma swoich zwolenników. Kierowcy, którzy lubią mieć pełną kontrolę nad swoim samochodem, nadal wybierają manualną skrzynię biegów. Manualna skrzynia biegów to prawdziwa skrzynia biegów. Daje ona kierowcy pełną kontrolę nad silnikiem i pozwala na optymalne wykorzystanie jego mocy. W przeciwieństwie do automatycznej skrzyni biegów, manualna skrzynia biegów nie zmienia biegów automatycznie. Kierowca musi sam zmieniać biegi, w zależności od prędkości i obrotów silnika. A co wy myślicie o manualnej skrzyni biegów? Lubicie ją czy wolicie automatyczną skrzynię biegów? Napiszcie w komentarzach.